Hejka kochani, dawno już z Wami nie rozmawiałam. Chyba ostatni vlog, jaki nagrywałam, to był ten we Włoszech i to już było bardzo dawno temu. Ja właśnie skończyłam moją poranną jogę i zaraz będę się zabierała za Och, chrypa. Excuse me. I zaraz będę się zabierała za robienie naleśników, bo mam ochotę na naleśniki na śniadanie. Ja wczoraj zrobiłam dużo masy. Masy, tak się mówi? Dużo ciasta do naleśników i jeszcze mi została prawie cała miska, więc będę jadła naleśniki. Czemu ta szafa jest otwarta? It's triggering me. <gasps> Ghosts? No, no, not here, not here. Dobra, lecimy robić naleśniki. Wow. Wolicie wasze naleśniki takie duże, czy takie malutkie i grubsze? Let me know in the comments. Jeżeli kiedykolwiek zrobicie te naleśniki, przysięgam, dam wam przepis na ekranie albo na dole. Raczej na dole. Musicie je spróbować. One tak pachną świąteczne, jak świąteczne pierniczki. They're so good! Więc jeżeli je zrobicie, koniecznie dajcie mi znać, jak wam smakowały, bo są prze, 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 przepyszne. And vegan. Okej, zdecydowanie najgorsza rzecz w robieniu naleśników to czekanie, aż one wszystkie będą gotowe. I się przypaliłam. Can you see? Wait. It hurts, let me tell you. It better be goddamn delicious, because I burned myself. Tada! Przysięgam, że smakują, chociaż nie wyglądają źle. Smakują jeszcze lepiej niż wyglądają, a pachną jak pierniczki, więc próbuję was jakoś ustawić, żebyście widzieli. Głowa mnie boli. Więc tak. Bardzo dawno nie nagrywałam żadnego vloga, więc I feel a little weird talking to the camera. Give me a break. I need to get back to it. Muszę się jakoś powrócić do tego przyzwyczajenia do mówienia do kamery może, bo już minęło bardzo długo czasu, odkąd nagrywałam vloga, ze względu na to, że byliśmy we Włoszech, jak widzieliście na ostatnim vlogu, jeżeli nie, to go back and watch it. It's really fun. Po tym, jak wróciliśmy z Włoch, z Włoszech? Włoch. You know what I mean. Po tym, jak wróciliśmy, to moi rodzice musieli, bo sprzedali swoje mieszkanie, a ze względu na psa musieli jeszcze zostać troszeczkę dłużej w kraju, więc mieszkali u mnie. Ja mam bardzo, bardzo, bardzo malutkie mieszkanie, więc nie było nawet jak nagrywać. Chyba że chcielibyście dosłownie wszystko A po prostu nie było jak nagrywać. Ja też chodziłam do pracy i po prostu był tu pies, mój tata, mama w takim małym pomieszczeniu. It wouldn't be a fun vlog, trust me. Więc nie nagrywałam od bardzo długiego czasu. Teraz mamy 11. Rodzice wyjechali 8 z nocy 7 na 8, więc parę dni już minęło. Próbuję się teraz znowu przyzwyczaić może do bycia samej, bo jest jednak różnica, jeżeli byłaś z kimś przez jakiś taki dłuższy czas i wiadomo, ja też mieszkałam wcześniej z rodzicami i teraz znowu do takiego pustego domu, do ciszy i też do, tak jakby, jak mi się nudzi i mam dzień wolny, to zawsze mogłam jechać do mamy, tak jak zresztą bardzo często widzieliście, robiłam. Teraz tak nie mogę, bo jestem zupełnie sama w kraju, więc muszę się troszkę przyzwyczaić, ale dzięki Bogu mam naprawdę, naprawdę super koleżanki, bo na przykład mówiłam coś takiego, mówię, mówiliśmy coś o świętach, bo ja bardzo, bardzo kocham święta. I wspomniałam im, really neighbor, na pewno słyszycie, jak ktoś wali. I wspomniałam im, że w tym roku będzie pierwszy raz, kiedy święty Mikołaj do mnie nie przyjdzie w Mikołajki, bo jestem sama, więc stwierdziłyśmy, że mam nadzieję, że tego nie słychać, więc zahaczyłam rajstopy. Więc stwierdziłyśmy, że pójdziemy sobie rano, bo tutaj u nas w centrum dosyć blisko, myślę, że z 7 minut, jak będę szła, zawsze na mieście otwierają takie malutkie lodowisko i tam można się napić grzańca, jakieś takie, wiadomo, jakby świąteczne atrakcje. To pójdziemy na to dzień, a wieczorem w kinie grają takie starodawne, takie wiadomo, świąteczne filmy, te klasyczne, Kevin sam w domu i tak dalej, więc pójdziemy potem do kina i spędzimy jakoś razem te Mikołajki, żeby nie była samotnie. I 22 grudnia lecę już do Polski. 22 grudnia jakoś rano powinnam, tak rano dosyć, jedź jak głośno. I za każdym razem jak przestanę mówić, to oni przestają. Więc tak, więc 22 grudnia będę już w Polsce, ląduję w Warszawie. Nie wiem, czy zależy wszystko od tego, jak Natalia przylatuje, czy będę tam do momentu, kiedy ona przylatuje i pójdę z rodzicami coś porobić, czy po prostu rodzice mnie odbiorą i pojadę od razu do miasta, z którego jestem. Więc nie mogę się już doczekać świąt i śniegu, bo mamy tak okropną pogodę, cały czas pada, są sztormy. Ostatnie 2 dni mamy takie sztormy, że nawet nie da się wyjść z domu. Więc jest koszmar. Oh my god. Więc jest jakiś koszmar. Normalnie już mam dość, wiem, że nie powinno się tak narzekać, ale mam dość tej pogody. Także aż dzwoniłam, no, jak dzwoniłam wczoraj do mamy, to właśnie mówiłam, że w dobrym momencie wyjechali, bo zanim rodzice pojechali, to była taka prawdziwa, przepraszam, że tak dotykam moje włosy, mnie też drażni, jak tak ludzie robią. To była taka prawdziwa zimowo jesienna pogoda, że wiecie, rano był po prostu mróz, ale było ładnie. Było zimno, ale było ładnie, a teraz to jest mokro, taka wilgoć, nie, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, zrobię sobie kawę and I'll be right back.
Opposite direction.
It's like I'm Ja naprawdę jestem zdania, że nie ma lepszego uczucia niż pierwszy łyk kawy. If you do know a better feeling, please let me know. I'll try it. I will try it. Okay. Witaminy moje. Teraz, odkąd jestem weganką, tak się mówi chyba po polsku, to biorę codziennie B12. Wiadomo, biorę witaminę D, bo my tutaj słońca raczej nie dostajemy, więc trzeba jakoś sobie wspomóc. I staram się brać omega 3 też. Ale tak główny, który codziennie, codziennie, codziennie biorę, B12 i witamina D. Co jeszcze u mnie jest nowego? Czy w ogóle coś jest u mnie nowego? Dzieje się u mnie coś nowego, ciekawego w życiu? Zaraz się będę na pewno zbierała. Zaraz. Jeszcze mam troszeczkę czasu, więc mamy godzinę drugą. Wiem, że gdzie AD skończy o 4:00. Idziemy się spotkać, żeby pograć w karty. I co, tak nie mam jakichś konkretnych planów na dziś. Ja takie deszczowe dni, co są ostatnio, tak jak mówiłam, codziennie. Ja lubię spędzić w domu, tak na spokojnie, cichutko, poczytać książkę, obejrzeć jakiś film. Wczoraj oglądałam ten film nowy na Netflixie, Let It Snow. Ten świąteczny. Fajny, miły, taki rodzinny, taki jak chcecie sobie zabić czas i miło spędzić, go watch it. Bardzo fajny film na Netflixie. Chyba nie jest też za długi, jest 1,5 godziny, więc taki zwykły, fajny, lekki film do obejrzenia. It is very fun. Jutro będę nagrywała kolejny odcinek Kawki z Karą, więc jeżeli chcielibyście być częścią tego odcinka, proszę wysyłajcie maila na karopoko małpa, nie, karopoko it youtube małpa gmail.com. Maybe you'll be in my next video. Dobra, obejrzę sobie coś albo poczytam jeszcze, nie wiem, żeby zabić trochę czasu, się zrelaksuję i lecę się spotkać z dziewczynami. Ja już jestem gotowa, mam mój kapelutek w razie gdyby padał deszcz, kurtkę, mam dzisiaj jakąś spódnicę ubraną, buty i lecimy. Oby nie padało. Za każdym razem tak się dzieje, że jak wyjdę z domu, to zaczyna padać, więc cross fingers, cross fingers.
Okay, cut. <laughs> Dotarłam już do domu i pada tak strasznie deszcz, że nie było nawet opcji, żeby cokolwiek nagrać na zewnątrz, bo kamera by po prostu zmokła, a nie jestem pewna, czy jest wodoodporna. Myślę, że raczej nie. Zastanawiam się teraz, co mam sobie zrobić do jedzenia. Ja mam coś takiego, że jak coś lubię, jak coś mi smakuje, to jem to ciągle, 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 ciągle. Więc chcę zrobić coś innego, żebym nie jadła tego, żebym po prostu, nie wiadomo, nie jadła tego samego codziennie. Więc muszę się zastanowić, co zjeść. Bo już mamy dosyć późno. Więc I should eat dinner. I definitely should. Kochani, robię sobie tak na szybko fasolkę i stwierdziłam, że zakończę tego vloga tutaj, bo już jest dosyć późno i tak nie będę nic ciekawego robiła, tylko się wykąpię i tak dalej. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną dzień w domu w taki... Czekajcie, może zapalę światło. Aha, that would probably be nice. Teraz musi się zapalić. Więc tak, zakończę tutaj tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną taki deszczowy, nudny troszeczkę dzień. Ale takie są realia życiowe, nie każdy ma jakiś bardzo interesujący dzień każdego dnia. Więc co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam Was do dawania łapek w górę i subskrypcji, żebyście zostali ze mną na dłużej. Wkładam chleb do tostera. Żebyście zostali ze mną na dłużej i życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Pa!